Co ty pieprzysz? Jesteś chory, człowiek! Co to się dzieje? Je. Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek. Dzisiaj witam was w Energylandii. Będzie się działo, będziemy jeździli, będziemy też z takimi kozakami na samochodach, w sensie będziemy autem jeździć i będzie fajnie. I oczywiście nie zapomnijcie, by zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Aha. Lecę! Lecę! Lecę do Energylandii. Jestem z jednego bardzo konkretnego powodu w Energylandii w tym roku. Szczególnie ze względu na nową kolejkę Hyperiona, która jest ponoć przekozacka. Na wszystkich już tutaj byłem i ta jest dla mnie najbardziej sexy z tego względu, że jest ponoć najbardziej huge. I trzeba sprawdzić, jak to wygląda. Byliśmy już z chłopakami na Extremie. Drift, nie drift, no było przekozackie. Teraz czas na roller coaster, bro. Dzięki chłopaki, trzymajcie się. Dziękuję. Powiedział mi, że mam zajebiste buty, zobacz. Mam buty z Born to be a Gamer, bro. Ohohoho! Przyjechało po nas. Ej, to jest wejście?
No.
O fuck. Ej, myślisz, że spełnia warunki?
O.
Jest okej?
Nie no, stary, musiałbyś urosnąć trochę.
Za mało miejsca?
No.
Odsuń mnie. Jest okej?
No, dobra, może cię przepuszczę cię.
Okay? Okej. Sytuacja jest taka, że to jest tak kuźwa szybkie, chciałem powiedzieć brzydziej, ale jest tak to kuźwa szybkie, że kamery nie możemy wziąć, więc biorę GoPro i spróbujemy coś fajnego nagrać. Hyperion, tak jak powiedziałem, to jest jedyna kolejka, której jeszcze nie przetestowałem. Jestem ultra ciekaw, jakie to są emocje, bo słyszałem, że jest huge. Agata powiedziała, ty jesteś pierwszy raz, ja mówię tak. Pierdziele. 10, 9, 8, 7, Ja się czuję, jakbym już startował. <laughs> Ja się czuję, jakbym startował. A mocno startuje?
Startujemy.
Powoli, bo to jest teraz naciąganie. O, w mordę. Dobra, to są w ogóle dla nas? Ja zaczynam się tak schizować, to jest masakra. O, w mordę. Czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa, siema. 3, 2, 1.
Okej. O kurde, jakie to jest strome! <laughs> Orzesz w mordę kopany! Jakie to jest strome! <laughs> Najgorszy i najlepszy zarazem moment to jest to w momencie, kiedy zaczynam już spadać w dół. Przesrane. Przesrane. Wiki, jak tam? Kromeczku? Cześć! Okej, uwaga, spadamy. <laughs> Stary, widzisz to?
Masakra.
Patrz, co on robi, on stoi na dwóch kołach. Jaka masakra! Ekstremalna Energylandia, próbujmy. Bez kasku, z kaskiem? Bez kasku, <laughs> po co mi kask? Z pasami czy bez? No już nieważne, idę się zabić, cześć. Co tu się dzieje? O, w mordę kopany! Wow! Jesteś chory! Ty nie jesteś normalny, człowieku! Co za freak!
Nie, bo...
Nie no, stary.
Ej, raz tyle tyle od was, tyle od was.
Ale to jest... Nie? Trochę, całe życie.
Kasper by mi piwko było. Stary mi tak serce wali, nie wiem, masakra. Ja wcale, nie?
Gościu powiedział, że 50 opon dziennie. Nie, nie przesłyszeliście się. 50 opon dziennie.
Zabieracie tę kamerę?
No. No co, no to trzeba teraz na boczek wjechać.
Na bok, no.
Na bok koła. To, co będziemy teraz robić, to widziałem tylko i wyłącznie w Dubaju. Ufam ci, mordo, nie znam cię w ogóle, ale ufam ci to bardzo. Bez pasów, bez kasków. <laughs>
Dobra, co ma być na temat? Dwa drzwi, bo poleci.
O, mordę kopany. Ja pierdzielę! O stary! O stary! Co to Jak ty ten balans łapiesz? To jest niemożliwe, ale czuję, jakbyśmy mieli za chwileczkę spaść, stary.
Godzinę do wyjeżdżenia.
Mam wrażenie, jakbyśmy mieli no dosłownie w każdym momencie co chwilę spaść na dach.
No bo to jest takie uczucie. Jak chcesz, możesz już dmuchnąć. Później też możesz się wychylić. Dobra, chowaj się.
O stary. To jest chore. Ale zajebiste. Ja się spociłem siedząc. O! Masakra! Naprawdę mega szacun. Zajebista robota, dziękuję ci bardzo. To było jedno w swoim rodzaju. <laughs> Ja siedziałem i się pociłem.
Ale powiem tak.
Jesteś chory, człowieku, ty kapcia paliłeś, no.
Kapcie palił, no. Jak? Driftowanie z punktu widzenia pasażera jest przerąbane, ale to jeżdżenie na dwóch kołach z punktu widzenia obserwatora jest przerąbane. W ogóle te rzeczy są przerąbane, no to jest niesamowite, nie?
Zarąbiste, zarąbiste.
Masakra.
To jest pozytywne świry, pozytywne.
No.
Co ty pieprzysz? Co ty pieprzysz? Co ty pieprzysz? Orzesz w mordę kopany! Ja! O! Nie! O kurwa! O! O! Zajebiste! Wow! Co to było? Oh, oh fuck!
<laughs> Jaki masz fryz?
Dzięki wielkie. Wow! High five. High five. I high five. <laughs> Teraz się pożyga. Tam przez chwilę była taka sytuacja, że nie jechaliśmy pionowo w dół. Jechaliśmy w dół jeszcze pod kątem, jeszcze w głębie, że tak powiem. No masakra.
Piernicze.
Jakie to było zajebiste. Wow. <coughs> Troszkę mam zdarte gardło, ale jest dobrze. Fajnie było, przyznam szczerze, najlepsza kolejka, jaką tu mają. I to, co myślałem kiedyś, że Formuła 1 jest zajebista, to już Majan i Formuła 1, tak już teraz stwierdzam definitywnie Hyperion to jest hyper zajebiste, jest naprawdę.
Majan.
Hyper zajebiste. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że się podobało. Ja z tym swoim zdartym głosem i pustym żołądkiem pędzę coś szamać. Widzimy się w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście już kanał, daliście już łapkę w górę. Trzymajcie się. Elo, cześć.